Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me, just think about it.
Moją rolą jest przygotowanie Cię w pełni na to, co potrzebne jest do sesji zdjęciowej. Potem w trakcie w pełni dbam o Twój wygląd, po to, abyś Ty oraz fotograf, abyście mogli skupić się na swoich zadaniach.
I will love you till forever,
Przygotowujemy się na sesję wizerunkowej.
Baby, when you need someone to cover you, no, never. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back.
Jaki fotograf komfortowy? Fajna odsłona?
Tak.
Bardziej hollywoodzko jest, nie? Nie? Zostanie oko.
Mhm. Mhm. Super.
Maybe separate is better, better.
A to znaczy, że się czuję dobrze w waszym towarzystwie. No.
<laughs> Bardzo się cieszymy <laughs> i dziękujemy.